No to cześć Wam. Tak, czas start. Przyjechałem tutaj do takiej starszej kobieciny poprawić po jakimś małolacie sufit, który, jak widzicie, tak zrobił. O tak, był to tej pani syn, który wyrzucił go na zbity łeb, a pani już mu zapłaciła za tą robotę dwieście złotych. Jest tu, nie wiem, może siedem metrów, niecałe sześć metrów sufitu kwadratowego. Tak wszystko podocinane. Chcę Wam tylko pokazać, co się dzieje w tych czasach z tymi fachmanami. O, macie tutaj to wszystko. Jak wiecie, nagrywam teraz telefonem, bo kamerka jest w reklamacji. Nie wiem, kiedy ona wróci. Tylko chcę Wam to pokazać. Tu miał powyrywać ponoć te profile, przykleić płyty gipsowe na końcu, ale takie są od fachmana cięcia piękne. Tutaj to kurde, można nie wiem co tam włożyć, ale coś tam można sobie włożyć. <laughs> Jak tu przyszedłem, jak na razie wiecie, mam ja problem ze zleceniami u siebie, to na razie chyba będę pogotowie serwisowe. O, tu jeszcze taka piękna dziurka jest, o cholera, ja pierniczę, co to jest? Co to jest? Tak pokręcił. Znowu powiecie, że to ja, ale spoko, mogę być, to też ja. Ja się tu zabieram za robotę. Na razie Wam tak na szybko teraz e, nagrywam, po, e, bo ta pani wyszła do sąsiadki sobie. No i ja biorę drabinę, sprzęt, rozkręcam. Nie mam jak Wam tego teraz nagrywać, nie, nie mam ani jak telefonu trzymać, a jedną ręką pracować nie idzie. To tak więc za chwilkę Wam będę co jakiś czas takie urywki pokazywał, co ja tu działam. Zobaczymy, co tam jest w ogóle u góry. Czy te w ogóle profile są jakoś normalnie zawieszone po prostu, bo jest żenada. No, ponoć się dogadali na czterysta złotych na robotę za ten sufit, a tu patrzcie, nawet są, spaksy są nieprzykręcone w ogóle. Tu to, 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 to kurda jest. <laughs> Ja pierniczę, fajnie. Niezły Janusz. A ja już myślałem, że to ja jestem takim kurde agentem Janusza. No to tu coś się próbował wyrwać, widzę. O, sięgnę! A, sięgnę! Ale nie za bardzo. Drabina trzeba wziąć. O, agent, agent, agent. A to co zrobione? A, to miało być na bezpieczniki. I takie, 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 takie piękne coś. Ciach. Muszę to nagrać, bo nie chciałem nagrywać. Chciałem tylko to zrobić szybko, poprawić, po, flizelinę położyć.
Ciekawe, czy tu się w ogóle to czegoś trzymie. Ja pierniczę, co to kurde bele mać jest. dwudziesty pierwszy wiek. Dzisiaj będziecie mieli taki bardzo krótki, obcięty materiał. Czekam jeszcze ze dwa trzy tygodnie, aż mi przyjdzie ta kamera. To może znowu powrócę do nagrywania jakiegoś takiego normalnego, jakoś telefonem. O kurde, a to widzicie tu w rogu? Co to jest? Ja pierniczę. dwudziesty pierwszy wiek. No i tak wygląda sufit. Sobie go nagram też na pamiątkę. <laughs> Jak człowiek nie ma roboty, to podejmuje się takiej innej roboty. No i będę pogotowiem chyba awaryjnym. Ale nie powiem, zarobię na tym suficie fajnie. Pani jest załamana. Tutaj syn od tej pani to jak zobaczył to na wieczór, to gościa ponoć prawie że za szmaty wypierniczył z chaty. No, takie coś nie może być, nie? Macie okazję. Ja chyba tak z jednego burdelu <laughs> włażę w drugi burdel. <laughs> Dobre, nie? Kuźwa. Co to jest? Takie dziury w płytach. Co to było kręcone śrubokrętem? <laughs> No a właśnie, a jeszcze co dobre było, tu od tego gościa były narzędzia. I te narzędzia y, przyszedł jakiś inny kolega odebrać, bo on już nie miał odwagi tu wejść. I to akurat jeszcze przy mnie brał narzędzia, cały czerwony, y, cały czerwony ryj miał, takie, takie wiecie, nie? Albo ze wstydu, albo z przepicia. Ja się na niego popatrzałem, pokiwałem tylko głową i nic się nie odezwałem, no bo po prostu już nie ma sensu co się odzywać, trzeba to teraz szybko naprawić, nie? No a tu jeszcze co jest śmieszne, to tutaj mają być e, e, gdzieś w tej, w tej okolicy, e, tak jest tutaj ten domofon, to e, koło tego spaksa z prawej strony ma iść szyna i na tej szynie mają wisieć drzwi przesuwne, bo tu będzie szafa zabudowana w tej części tutaj z przodu. No i takie coś na miejscu pęknięcia. <laughs> I on chciał to zaklejać ponoć klejem do płyt gipsowych, tak się tłumaczył tutaj temu synowi, że to nic się nie stanie, bo taśmę nałoży papierową i będzie ok. Tylko wiecie, ok to może być tylko na parę lat. Płyty się docina, od tego jest metrówka, nożyk, żeby dociąć, nie? Pomierzyć, dociąć i będzie ok. A, super ekstra robota. Jak wam się podoba? Sufit skiereszowany jak diabli. Tu też jakieś takie dziury są. Cholerka. Tu, ja. Dobra, przynajmniej mam robotę. Widzimy się za chwilę, jak tu zdemontuję płytę, bo i dotnę ją, przykręcę i pokażę wam po moim serwisie. Do za chwilę.
I cała sala!
No i tak. Rozkręciłem tą płytę jedną. I patrzcie, to jest przez Fachmana pod... zamocowane. To widzicie, co tu się kurde dzieje? Patrzcie, tu. Jak, jak ten sufit w ogóle lata. Tu żadnego wieszaka nie ma. Znaczy no, po prostu nie ma. A tu pa. Patrzcie, nie wiem, czy zobaczycie. Tu profil wypada z tego wieszaka. Patrzcie, jak to się trzyma. To całe cholerstwo tańczy. Ten profil. Patrzcie, on tu nawet... O, on tu nawet nie wchodzi do tego. To jest zamocowanie. No szkoda, że nie mam kamerki, bo by było fajnie. To jest y, łączenie dwóch profili. O, ja pierniczę, jak tu by nie klnąć. To co to jest? O. Ja umiem spieprzyć robotę, ale z klasą. A to co to, to jest? Ta płyta się trzymała dosłownie na czterech spaksach. Wszystkie były źle wkręcone, tu wam chyba nie pokażę już. Mam tu światło. A ja mam światło. Patrzcie, co to jest. Jeden tu niby się trzymie, ale to, to patrzcie, to, to się, to, to, to nic się nie trzymie. Dlatego ten sufit tak, o, o, o. Wszystko tańczy. To co tam, tu, o, kolejny Fachman. Tu, a ten to chyba w ogóle już się kurwa nie cel... <laughs> Sorry, a ten to się już chyba w ogóle tu nie celnął. Czekajcie, no zmienię rękę. O, o, za ozdobę. <laughs> Kuźwa, ja piernicza, co tam jest z tyłu w ogóle. Patrzcie, a tam kuźwa z tyłu jest jeden wieszak. No, tam jest jeden, a ten... O, ała, kurde, dziabie się. O, cudem przykręcony jeden jest. Ale przykręcony całkowicie gdzie indziej. No i dobra. Tyle chciałem wam pokazać z, mojej, z mojego dzisiejszego dnia. Tu też jeden jest, ale patrzcie, jaki on jest krzywo przekrzywiony. Czyli on może tu w każdej chwili wypaść. On musi być na prosto z profilem. O tak musi być. No ale to też nie to, ale ten, ten trzymie akurat dobrze. A widzicie tam z tyłu płytę? Patrzcie tam z tyłu. Ona jest w ogóle nie przykręcona. Co to? Co to kuźwa? Patrzcie, patrzcie na profil i na płytę.
To to już jest całkiem maniana. Coś tam pod płytą jest. Nie wiem, czy to papier, czy, czy co. A to tam? A kuźwa, patrz tam, ty. No niech się ta kamera, ciach, ciach. Niech łapie to światło. Ja mam chu, chuja, Huawei'a, telefon, no to na co tu mam liczyć? Ja pie-, ten spaks, ty. Patrzcie, ten spaks, a gdzie jest profil? Patrzcie tego spaksa tam, a gdzie profil? <laughs> Ja nie mogę, co to jest? Wiecie co, jeszcze przyświecę tam z tyłu, co jest grane? Ale nie widzę, dosłownie nie widzę, bo tu jest nisko. Nie umiem głowy wyżej dźwignąć, żeby oczami tam być. Oczy mam na wysokości profili. <laughs> No to macie popatrzeć się na fachurę. Fachura, ja pierniczę. Fachura, a to co to, to jest tu pa? O, jaka dziura wydupczona. A tu co jest od dołu? Przeleciane. No i to. Dobra. Trzymajcie się, bo ja muszę to jakoś ogarnąć. A już szkoda czasu. Do za chwilę. No i tak, udało mi się już trochę tu opanować. Podkułem takie dziury, bo tu jakiś agent na kołki do stropu drewnianego się wkręcał. Jest to też ciekawe, ale raczej no nie za bardzo ciekawe, bo kołek z drewna po iluś latach może się wyśliznąć po prostu. Tak jest moje zdanie, ale jak tam macie... Tak, dałem z tej strony dwa spaksy, z tej strony dwa spaksy. Tutaj tak zamontowałem. Tam też podwiesiłem w rogu. Tutaj przy tej fuszerce to samo. A tu przy tym arcydziele też podwiesiłem. Są tutaj u góry dwa spaksy. O, tak. Tylko muszę go wyciąć, bo jest za długi. No i co? Teraz patrzcie, teraz sufit, o, teraz sufit już trzymie, nie? O, o, i teraz można działać na nim. Jest gwarancja, że przynajmniej sufit nie zleci z drzwiami przesuwnymi. Tutaj to samo zrobiłem, tylko to już jednostronnie. Też już to da y, radę wytrzymać. No i co, widzimy się znowu za chwilę. Teraz chwilka pauzy, łyk kawy i co? I, i, i docinam płytę. Pierw będę docinał tą, co jest tu. Wezmę poziomnicę, odrysuję od tamtego do tego równą linię tu, żeby powiedzmy, nie wiem, tam sto dwadzieścia czy tam sto czterdzieści miało z jednej, z sto czterdzieści z tego roga, sto czterdzieści z tego roga i dopiero sobie dotnę kolejny kawałek płyty tutaj, żeby wszystko grało.
Tutaj trochę tym się już nie przejmuję, bo po przeliczeniach, yy, tam nie zobaczycie, chyba na ścianie jest kreska z ołówka, są dwie. Yy, po tej, po tym akurat będzie szła szyna yy, z drugich drzwi. Tu do, te, do tego pomieszczenia będą jedne drzwi przesuwne i tutaj będą drugie drzwi przesuwne. Będzie taka dwustronna szafa od strony pokoju i od strony przedpokoju. To tu się nie przejmuję, bo to zakryje akurat yy, szyna. Tu wezmę, prze, przegipsuję to tylko po prostu klejem do płyt gipsowych, zmoczę wodą i widzimy się, jak znowu coś tam ogarnę. Byłem tutaj z dwie godzinki. Tak wyszło po mnie, już nie szło tego lepiej zrobić, bo tu y, płyty poszły nie do kąta. Tak jest zrobione. Sufit stabilny. O, już nie lata. I o to chodziło. Wieszaki pomontowane. I to tylko na tyle. Jutro tu wpadam tylko na dwie godziny pozakładać flizelinę. Po prostu tutaj ta pani wychodzi do rodziny, wnukami się zaopiekować, bo gdzieś tam syn od niej jedzie do roboty. Ja, ja tu już właśnie się pomalutku zbieram, no i uciekam też do domu. Jutro tu wpadam o siódmej trzydzieści rano, gdzieś do dziewiątej tylko poszpachluję całe te łączenia, podokręcam spaksy, poczyszczę te dziury takie o tak tu z, z papieru wystającego, podokręcam wszystko. No i co, flizelina, pierwszy rzut zrobię klej gipsowy, nie będę używał uniflota, bo to nie ma sensu tutaj akurat. Tak, tu będzie praktycznie wszystko pozakrywane, ale ważne, że już to jakoś e, wygląda opanowane. No i trzymajcie się do następnego razu. Cześć Wam.